Cześć, witam serdecznie widzów Rap Kanapy i witam też oczywiście internautów. Dzisiaj na tej Rap Kanapie zasiądzie koleżka z klimatów reggae. No ale jak wiadomo, jest duża wspólna grupa, która słucha i hip-hopu, i reggae. Co łączy reggae i hip-hop? No na przykład postać Nasa i Damiana, ale też wiele innych rzeczy. Zamiłowanie do ogrodnictwa, yy, zamiłowanie do tańca. No, pogadamy sobie o tańcu, <laughs> o różnych innych ciekawych rzeczach. Moim gościem będzie Reggaenerator ze sławnej na całym świecie ekipy Vavamuffin. No, nasz program jest nagrywany w Warszawie, czyli prędzej czy później wiadomo było, że ktoś z tej ekipy się u nas zjawi. Zapraszam Was, a na początek teledysk, który Was przerzuci w ten trochę taki jamajski, ale i rapowy klimat. I oto na rap kanapie Reggaenerator ze słynnego składu Vavamuffin. Witamy.
Dzień dobry serdecznie.
No słuchaj, jesteś na rap kanapie. Jakby nie było, no też twoja historia muzyczna trochę z rapem jest związana. Pamiętam, że ja cię poznałem przez D J-a Felixa, który właśnie, tak mu się ta zajawka rapowa mieszała trochę właśnie z tą japawką Reggae Roots. Tam z zajawką. Mówimy do mikrofonu.
Japawką.
No właśnie, powiedz, miałeś okazję współpracować też z wieloma raperami, prawda?
Zdarzyło się, tak.
Z kim ci się najlepiej współpracowało?
Czy wiesz, ja, ja zasadniczo mam taką jakby zasadę, że, że współpracuję, duże słowo, współpracuję z ludźmi, których lubię, szanuję i, i tak dalej. Więc wszyscy, którzy mnie zaprosili do projektu, a ja przyjąłem to zaproszenie, to są takie typy, których bardzo lubię i współpracowałem się z nimi szalenie dobrze. Z Felixem wiadomo, to była fajna, fajna przygoda. Ja mówię, parę ładnych lat temu i no, jakbym zaczął opowiadać w ogóle o całym tym projekcie i w ogóle sytuacji tam podczas nagrywania i y, miksowania tych, tych niektórych tracków, to, to byśmy tutaj pewnie z godzinkę spędzili, to kiedy indziej ci opowiem, ale było naprawdę super.
Parę ładnych lat temu, prawda? To było...
Y, Z Hi-Fi Bandą bardzo, bardzo fajny przelot, z Fusznikiem chyba ze dwa razy jakieś tam rzeczy robiliśmy. No fajnie, no z raperami się fajnie współpracuje.
Kiedyś słyszałem taką opinię, że Pablo Pablo tak naprawdę wypłynął na kawałku y, właśnie z Ostrym, z Fusznikiem. Pamiętasz, był taki, taki kawałek, po pierwsze raga, po drugie raga.
Chyba Rap Realia chyba się nazywa, coś takiego.
Tak, Rap Realia, dokładnie.
Tak, tak, tak.
Pamiętasz, że to był taki pierwszy kawałek, który tak właśnie pokazał, że hip-hop i właśnie te klimaty reggae gdzieś tam ze sobą fajnie współgrają.
Mhm.
Potem zaraz było Nie bój się zmiany na lepsze, też z takim z Sandkajlami.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem co, co, co było wcześniej, czy, czy Raptowne Realia, czy Marek Dreckut ze swoją płytą też jeszcze pokazał taki, wiesz, takie połączenie hip-hopu z, z reggae, z ragamuffin i tam też żeśmy coś chyba z Pablem i z Fusznikiem nagrali na tą płytę. To się nazywało jakoś chyba Raga Dynamit czy coś. Ale nie, nie wiem.
Dread Squad, Dread Squad składający się z jednej osoby tak naprawdę, bo to był jeden y, ziomuś, ale on współpracował z wszystkimi, tak? To...
Dwóch typów tak naprawdę, a teraz to chyba już Marek sam to robi. Nie wiem, jak to teraz wygląda.
A jak to u ciebie wygląda? Bo no, Vavamuffin, nie całkiem niedawno wydaliście płytę, ale podobno pozazdrościłeś też jednemu koledze z, z projektu solowej twórczości i sam coś szykujesz solowego.
No, daleko poza kwestią za, za, zazdrości, ale, ale jakby jest taki moment w, w życiu, nazwijmy to muzykanta, że, że samemu też się chciałoby coś zrobić, a mi w duszy gra y, jeszcze coś innego oprócz reggae. Jestem wychowany na punk rocku troszeczkę, trochę na hard rocku i y, oczywiście moją, moją przewodnią pioseneczką jest, jest, jest muzyka reggae, wiadomo, tą muzykę kocham i y, Vavamuffin będzie zawsze dla mnie takim, wiesz, okrętem, statkiem matka, do którego będę zawsze chętnie, ochoczo wracał. No, y, założyliśmy sobie z kolegami z Vavamuffin zespół, który nazywa się Shark Attack i będziemy, wiesz, łupać, no, ogólnie.
No to zobaczymy, czy te rekiny będą odgryzać nam nogi, <laughs> a póki co zobaczmy sobie Vavamuffin, teledysk dobrze znany sprzed lat. No właśnie, Shark Attack. Ten zespół powstał z jakiejś potrzeby? To był jakiś dowcip muzyczny, czy po prostu taki drugi projekt rezerwowy?
Shark Attack to będzie taka bomba, która zniszczy mury Babilonu od środka.
<laughs> Czyli jednak ciągle walczycie z Babilonem też, nie ma to, nie ma to tamto.
Cały dzień, całą noc, człowieku.
No dobra, słuchaj, bo mieszkasz w Warszawie, to jak tutaj uważasz ten Babilon? Ma się ciągle dobrze?
Bardzo ma się dobrze, żyjemy w nim cały czas i wiesz, nic nie wskazuje na to, że on zniknie z naszego życia, bo on, bo on jest, wiesz, dookoła ciebie, dookoła mnie i we mnie i w tobie, nie? Także po prostu
Słyszałeś o imprezie, która miała się odbyć na Cypelku Czerniakowskim Fugazi Festiwalu?
yy, słyszałem, a dlaczego miała się odbyć, a nie odbędzie się?
No podobno miasto nie, nie dało zgody, kurczę, koniec końców. A to bardzo fajna idea, prawda?
O,
No też żałujemy.
bardzo fajna idea. Ostatnio byłem w Berlinie i widziałem, jak się robi imprezy na, na ulicy pod tytułem punk rockowy koncert i zespoły na przykład z całej Europy na tym, na tym, na tym koncercie, tak?
A to taka była masowa impreza, wiesz, powyżej tysiąca, czy...
Nie wiem, z pięćset sześćset, wiesz, osób i dziewięćdziesiąt procent to punki, nie? Także kolorowo było mega.
No to u nas tylu punkowców nie ma chyba, że w Warszawie.
Jakby się, jakby się zjechali z, z okolic Warszawy, to myślę, żeby było, a tam wystarczyło, wystarczyła jedna dzielnica.
A to było takie punki reggae party właśnie gdzieś tam, czy wiesz...
Nawet nie reggae.
Tak? Punki.
Punki, takie wiesz, znaczy o, ostre punki party, no takie naprawdę spoko.
Hmm. Ciekaw jestem, czy mogłoby coś takiego zaistnieć jak punki reggae hip-hop party.
Czy to, to by się nie jednak u nas nie przyjęło?
Dla mnie bombeczka, no, <laughs> stary, po prostu no, i reggae, i hip-hop, i punk rock biorą się tak naprawdę z tego samego. Jest troszeczkę inny rodzaj przekazu, in, inna wibracja, ale bunt, bunt, ulica, wiesz, problemy socjalne, społeczne, no to wiesz, miłość, wszędzie to jest.
Bunt? No właśnie, masz rację, to jest uniwersalna sprawa dla takich prawdziwych, niezależnych muzyków. A ten projekt, który przygotowujesz, twój solowy, czy to już jest wiadomo, gdzie będzie wydane, czy wiadomo jest jakaś data premiery?
Jest y, wszystko wiadomo, jeżeli chodzi o premierę. Premiera ma być y, dwudziestego chyba piątego albo szóstego października. Y, pierwszy koncert, który będzie promował to wydawnictwo, to będzie koncert w Hard Rock Cafe i będzie on dwudziestego dziewiątego października bodajże. Także zapraszam wszystkich już dzisiaj serdecznie, bardzo, bardzo.
Tak, zapraszamy widzów Rap Kanapy. A ko-
A, wy, a wydawcą będzie Karot Commando.
Karot Komando, no proszę bardzo.
Tak jest.
A lubisz jeść marchewkę?
Tak.
<laughs> Ja bardzo lubię marchewkę kandyzowaną. No w takim razie zobaczmy sobie teledysk. A w Karot Komando tylko wydajesz, czy jesteś też częścią tego wydawnictwa?
No, jestem częścią tego wydawnictwa, wiesz, poprzez to, że jestem związany bardzo mentalnie z tym kolektywem.
Aha.
To jest, to jest taka nasz, moja y, i dla Vavamuffin taka z kolei miejscówka, jak, jak Vavamuffin dla mnie muzycznie, to tutaj wydawniczo też Statek Matka.
Dobrze jest na tym statku matce? Nie chcecie na przykład uciec do jakiegoś majorca? Nie miałeś takich pomysłów, żeby wydawać, wiesz, w Uniwersalu, a w Warnerze?
Nie miałem takiego pomysłu, nawet się nad tym nie, nie zastanawiałem i nawet nie miałem za bardzo czasu na to, ponieważ w Karocie jest, jest okej, nie? Nikt cię po prostu nie łoi, nie oszukuje, wszystko jest w porządku, są takie kumpelskie, rodzinne układy. Jesteśmy już dziesięć lat w tym wydawnictwie i jest naprawdę okej.
No i jeżeli chce się walczyć z Babilonem, to trzeba mieć swoją ekipę, swoje wydawnictwo, bo ciężko walczyć z Babilonem. Niektórzy, prawda, też wydają w dużych wytwórniach, no to są częścią jakby tego muzycznego, fałszywego establishmentu, którego można gdzieś tam nazwać też Babilonem. A słuchaj, widziałeś, co teraz robią w tych muzycznych telewizjach? Takie programy yy, typu reality show.
Już przestałem to oglądać, wiesz?
A kiedyś oglądałeś telewizję muzyczne?
Zdarzało się, a teraz, teraz tak naprawdę to ciężko trafić na jakiś, jakiś program, gdzie jest muzyka, tylko raczej tam pokazują gołe dupy i piją jakieś, wiesz, trunki, jest generalnie wesoło. Los Angeles Banda, coś tam Londyn Banda, nie wiem, jakieś takie po prostu rzeczy.
To teraz będzie banda z Warszawy. Aż się boję pomyśleć, co tam się może będzie dziać, no ale nie, nie, nie mówmy o tym, bo mówiąc o tym, to promujemy.
A będzie? No, to nie ogląda, nie oglądajcie.
Be- nie oglądajcie tego, banujcie to, nie lajkujcie. A jak to, to wygląda u ciebie na przykład na Facebooku? Czy często przez Facebooka kontaktujesz się ze swoimi fanami?
Tak, z, z różnymi ludźmi się kontaktuję, z, z bliższymi i dalszymi znajomymi, na pewno.
Mhm.
Myślę, że, że Facebook teraz taką spełnia już rolę, że, że jest to y, miejsce, gdzie się można skontaktować, m, o, powiedzieć o jakimś wydarzeniu. Y, czasami oczywiście te, jeszcze też maile, ale to wiesz, Facebook też ma w swoim zasobie taką możliwość.
A jak było My, MySpace, to też tam od razu weszliście w to?
E, tak, do tej pory chyba jest jakaś strona Vavamuffin, nawet chyba jakiś tam mój mały profil na, na tym, na, na MySpace'ie, ale już tam nie zaglądam w ogóle, także on tam sobie po prostu żyje, wiesz, jakimś swoim własnym MySpace'owym, out of y, MySpace'owym życiem.
<laughs> MySpace niestety nie wyrobił, ale Facebook sobie dobrze radzi. Odwiedzajcie oczywiście fanpage'a Rap Kanapy, fanpage'a Wujka Samo Zło, no i fanpage'a Vavamuffin i,
Reggaeneratora, czyli taki mój prywatny i przede wszystkim Shark Attack, pamiętajcie teraz ostatnio.
i Karat, Karot Komando. Słyszałem, że zespół Vavamuffin tak sprytnie się z wywiadami obchodzi, że właśnie nigdy nie, nie jesteście cali, całą ekipą na wywiadzie, bo całą ekipą to jesteście tylko na koncertach podobno, tak?
Vavamuffin to dziewięć osób, także ciężko by było to się na tej na przykład kanapie. O, polewasz, to dobrze, to polewaj.
Zmieścić, zmieścić.
Zmieścić w dziewięć osób. Poza tym, jak, jakbyś zadał pytanie, to przynajmniej trzech by mówiło naraz, to także to też bez sensu. A na koncercie, owszem, tak, tak, w pełnym składzie zazwyczaj.
A jak to jest z tymi wywiadami? Lubisz ich udzielać, czy to trochę tak cię męczy? Bo wiem, że najczęściej ci artyści zaangażowani, walczący z Babilonem, zbuntowani, yy, wolą przekazywać wszystkie treści w muzyce swojej podczas koncertów, na płytach, niż na wywiadach. Czy masz to, czy ty już z tego wyrosłeś i, i, i lubisz trochę też o takich rzeczach?
Ja nie mam, nie mam problemu z, z wywiadami. Jak mam, mam czas i, i, i fazę, to a najczęściej mam, no to, to nie mam problemu. Jak już...
A jakie pytania się najczęściej powtarzają do ciebie?
Skąd się wzięła nazwa Vavamuffin?
<laughs>
Już tego pytania nie zadawajcie.
A czy pytali też cię, dlaczego po angielsku tak dużo śpiewasz? Po jamajsku?
Yy, czasem, ale, ale myślę, że to akurat nie ma większego znaczenia na, na to, co będę robił dalej, bo na przykład płyta Shark Attacka będzie w połowie po polsku, a w połowie po angielsku.
O, to ciekawe. A ty właśnie ten angielski taki nie z polskim akcentem, tylko z takim jamajskim akcentem. Co? U ciebie to tak...
Bo ja po angielsku nie umiem.
<laughs>
Ja się lepiej dogaduję z Jamajczykami niż z Londyńczykami.
Aha, no bo to, to podobno trzeba mówić źle po angielsku, żeby te, łamać te wszystkie zasady i wtedy jest dobrze?
Naprawdę. Tak, ja, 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 star- ja staram się mówić jak najgorzej i wtedy, i wtedy po prostu wszystko wychodzi.
Oni, oni, oni kumają wtedy.
Znaczy ja znam, wiesz, ja się dogadam, nie? W, w sumie wszędzie i zawsze.
A nagrasz jakiś kawałek.
Ma, znam dużo słów, ale, ale generalnie ma, mam w nosie te jakby czasy i tak dalej.
Dobrze machasz też rękami, zauważyłem.
Nie znam się na tym. Nigdy się angielskiego nigdzie nie uczyłem. Rękami? A, tak się nagadałem, że aż mnie łapy rozbolały. Nie, nie, nie.
<laughs>
Staram się nie gestykulować.
No, ale ja to lubię pogestykulować. Zobaczmy sobie teraz teledysk, w którym jest dużo gestykulacji, do, du, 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 dużo fajnej muzyki. No to right. Zdrówko naszych telewidzów.
Zdrówka.
Już niedługo nowy klip, Shark Attack. P- może powiesz coś o tym y, kawałku, teledysku, bo podobno to jest jakiś ciekawy koncept.
E, Klip do, do, do płyty Shark Attacka pierwszy to będzie klip do numeru, który się nazywał będzie Tommy Gun i nagraliśmy go w windzie towarowej.
Winda towarowa.
Tak.
Mm. Niskobudżetowy teledysk, czuję.
Wiesz co, a, a co to jest niski budżet dla ciebie?
No tak, no, na kebab i żelki. <laughs> Budżet niewielki.
sto tysięcy dolarów?
Ło, to dużo. To, a, no to nie wiem jak ruble z tego.
Rubli. sto tysięcy rubli, no. Coś tak, coś mniej więcej, tak. Albo, albo dra, drachm.
Powiedzmy sobie, że niski budżet to jest jak jest na kebab i żelki, czyli budżet niewielki, a wszystko co jest powyżej to już jest...
No to cztery sześć kebabów.
<laughs> O, to grubo.
Grubo.
A jaka jest muzyczna tutaj akcja w tym, bo rozumiem, że teledysk jest taki dość surowy, tak? No bo jeżeli tylko winda towarowa.
Ale dużo, dużo ludzi w tej windzie i tam powiedzmy, nie dużo, ale ładnych.
Dużo ładnych dziewczyn? A, czyli idziemy na jakość, nie na ilość.
No zdecydowanie.
No właśnie, a muzycznie jakie to będzie?
Mm. Od Krasa do Judasa? Nie, generalnie żartuję. Inspiro, inspirowałem się na pewno mocno ja i, i cała załoga Skindredem, Red Hot Chili Peppers, Body Countem, takimi, takimi sytuacjami.
Wow.
Wiesz, Bad Brains, o, takie, takie rzeczy.
No to już w takim razie po, po, podnieciłeś mnie bardzo tutaj artystycznie, bo i Red Hot Chili Peppers i Body Count to ekipy i płytki, które naprawdę mocno jakoś mi się wryły też w głowę. Jest duża część y, słuchaczy i widzów y, naszego programu, która y, i słucha reggae i słucha hip-hopu. Może chciałbyś im coś powiedzieć teraz tutaj, proszę bardzo, do kamerki, której sobie tam
Do tej chciałbym. Znaczy, jeżeli słuchacie hip-hopu i reggae, to to jest bardzo dobry wybór. Jeszcze zacznijcie słuchać hardcora i punk rocka. I trzymajcie się tego przez cały czas. I myślcie głowami, a nie ten, generalnie. Wszystkiego dobrego, Reggaenerator, kocham was.